Zaczynamy. Proszę Państwa, dzisiaj chciałem powiedzieć o misji naszego wydawnictwa, a na przykładzie nawigatora numer czterdzieści, który poświęcony jest pociągom pancernym, dlatego że to, co robimy, to jest nieustanne poszukiwanie tematów interesujących, które będą się opierały trywializacji. To nie jest łatwa rzecz, proszę Państwa, dlatego że mnóstwo ludzi zajmuje się takimi tematami, oni są gdzieś tam wycofani, mają swoją publiczność, yy, która nie jest widoczna, natomiast to, co my uważamy za popularyzację historii i otwieranie dostępu do ważnych informacji z przeszłości, no jest właśnie tym trywializowaniem, tak? To jest łagodne określenie, bo ja bym tutaj chętnie używał brzydkich wyrazów yy, i przekleństw bardzo grubych, ale tego nie zrobię, dlatego że pokusa, żeby infantylizować i spłaszczać wszystko, jest nie do zwalczenia, ponieważ no, ludzie, niektórzy, nie mówię, że wszyscy, wydawcy, popularyzatorzy, podcasterzy, youtuberzy, oni wszyscy aktywnie działają w poszukiwaniu czytelnika idioty. No więc takich czytelników nie ma, proszę Państwa. Trzeba szukać czytelników, którzy y, mają chęć przeczytać jakąś ciekawą treść. Ja, proszę Państwa, jak wiecie, nie jestem techniczny. To jest wielka wada, bo yy, mężczyzna powinien być trochę techniczny. Ja jestem kompletnie nietechniczny. Dlatego tu jest Sasza, który jest techniczny i on ogarnia różne rzeczy. <clears throat> yy, I, yy, ale to też powoduje, że ja z chęcią, z taką małpią ciekawością sięgam po tematy techniczne, których do końca nie rozumiem. I będę po nie sięgał, dlatego że uważam, że one są warte popularyzacji, a poza tym jest mnóstwo ludzi, który, którzy chętnie o, czym, o tym czytają, a nie potrafią tej swojej treści przenieść do, na szersze forum, do odbiorców takich no, mniej technicznych. Tak? Są w, w tych kręgach znawców no, jakieś takie specjalistyczne yy, yy, środowiska, tak? Specjalizujące się już w ogóle w całkowicie takich bardzo dokładnych danych na temat dokładnie i ściśle wskazanych urządzeń technicznych. Tak? Takimi urządzeniami są pociągi pancerne. Ja nie miałem zamiaru robić nawigatora o pociągach pancernych, ale o samolotach. Ale w zeszłym roku na targach jesiennych staliśmy obok Wojskowego Biura Analiz, tak się to chyba nazywało, i tam był taki pan Janusz, który zbierał dużą bardzo publiczność. Ja zagadnąłem do niego. On jest specjalistą wybitnym od spraw, których ja w ogóle nie rozumiem.
I on mówi, a po co by pan robił o tych samolotach? Nie lepiej o pociągach pancernych, bo jest dużo materiałów. No i ja rzeczywiście poprosiłem Macieja, żeby on zgromadził te materiały i tych materiałów jest no, normalnie masa. Ja zbaraniałem, jak to zobaczyłem, bo chyba przez dwa dni się przez to przekopywałem, a potem tydzień straciłem na to, żeby wybrać teksty, które by się nadawały do nawigatora, bez gwarancji, że one się rzeczywiście nadadzą do tego, tak? Bo w pewnym momencie już przestałem rozumieć to, co czytam. Proszę Państwa, no ale jedna rzecz jest ważna. Tu jest opisana cała epopeja pociągu pancernego Śmiały. Wydana w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, nie wiem czy wznawiana, pewnie tak, no ale na pewno po wojnie nie wznawiana, więc myśmy ją wznowili w, w nawigatorze. Jest to fantastyczna historia o bohaterskich żołnierzach, którzy w swoim fantastycznym pociągu jeździli po froncie bolszewickim, gdzieś pod Baranowiczami, pod Lwowem i no, prowadzili tam akcje zaczepne. Oprócz tego, że znaleźliśmy, znaczy znaleźliśmy, Maciej znalazł, ja niczego nie znalazłem, opracowania ściśle techniczne i popularyzatorskie dotyczące pociągów pancernych przedwojennych, to jeszcze Maciek znalazł taki tekst o tym, jak wykorzystywali Brytyjczycy pociągi pancerne w Afryce Południowej w czasie wojny z Burami w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dwa. To jest fantastyczny artykuł, dlatego że on nam mówi, w jaki sposób, jak, jak działały regulaminy w armii brytyjskiej. Ja nie jestem w stanie w to uwierzyć, ponieważ ja nie byłem w wojsku i dla mnie są to sprawy obce, no i nowe, jak dokładne są te, te instrukcje. Dotyczą one, no człowiek w cywilu nie wie takich rzeczy, postawy, jakby to powiedzieć, psychologicznej obsługi poszczególnych rodzajów broni, przeszkolenia maszynistów pod rozmaitym kątem, na przykład maszynista pociągu pancernego operującego po, w czasie wojny burskiej w, w południowej Afryce nie mógł otwierać drzwi, a była wielka pokusa, żeby te drzwi otwierać, bo, no bo było gorąco i więcej widział, ale było to groźne, więc w regulaminie znalazł się zapis, że on nie może tych drzwi otwierać. Znalazł się w regulaminie zapis i konieczność o tym, dotycząca tego, że maszynista nie może być cywilem, musi mieć jakieś podstawowe przeszkolenie wojskowe, bo narobi głupstw. W tych polskich opowieściach o pociągach pancernych takich rzeczy nie ma. Pociąg pancerny, proszę Państwa, jak się człowiek obdarzony wyobraźnią zapewne łatwo domyśli, to jest broń, która służy do tego, żeby operować nią na otwartych przestrzeniach.
No czyli właśnie w czasie wojny polsko-bolszewickiej, czy w czasie wojny polsko-ukraińskiej roku osiemnastego i dziewiętnastego, czyli tak zwanych walk o Lwów. Tam używane były po polskiej stronie pociągi pancerne bardzo skutecznie. Proszę Państwa, te wspomnienia są niezwykle żywe, dlatego że ci żołnierze, którzy służyli na pociągach pancernych, no nie byli to zwykli ludzie z poboru, byli to entuzjaści, którzy poszli do wojska dobrowolnie i mieli za sobą jakieś życie. Tutaj wspomniani są bracia Małagowscy ze Skierniewic, którzy polegli. Jeden Kazimierz i Stanisław. Stanisław został w końcu chyba dowódcą pociągu pancernego Śmiały i operował pod Baranowiczami. Zdobył węzeł w Baranowiczach, został tam postrzelony, a następnie zmarł z ran. Kazimierz zmarł wcześniej, mieli dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem lat. No i takie to losy, proszę Państwa. Oni byli chyba, jeden był architektem, drugi też był dobrze wykształconym człowiekiem, no ale poszli na wojnę i ta wojna ich zabrała. Takich historii jest tutaj więcej. One wszystkie są niezwykle barwne i żywe, bo okazuje się, że żołnierze, oficerowie, ludzie techniczni, którzy z-, przeżyli coś na wojnie, zabierają, biorą, chwytają za pióro i całkiem im to sprawnie wychodzi. Jest tutaj sporo informacji dotyczących no właśnie kwestii technicznych i teraz byliśmy na tych targach. Ja się oczywiście pochwaliłem panu Januszowi, który mi w zeszłym roku to naraił i zaraz urodził się nowy pomysł. Nie wiem, kiedy on będzie zrealizowany, wyjaśnię dlaczego, ale najpierw podszedł do nas jakiś pan, który po pierwsze no, rozpoznał na tym obrazku pociąg pancerny Śmiały. Następnie zapytał, kim jesteśmy, potem się bardzo zdziwił, że ktoś w ogóle wydaje takie rzeczy. No ale, no, proszę Państwa, no albo popadniemy w jakąś taką no, dziecinadę, albo będziemy wydawać teksty, yy, które dla, jak, dla, dla sporych grup ludzi są istotne. I na podstawie tych tekstów dojdzie do jakiegoś rozszerzenia spektrum informacji historycznych. Tak, na to liczę. Yy, być może są to błędne rachuby. Czas pokaże. Proszę Państwa, potem kupił ten pan od nas ten nawigator, a potem zaczął korygować błędy, jakie w nim są. No my tych błędów już nie poprawimy, także bardzo przepraszam, panie Jerzy, nie uda się tego zrobić, bo do, nie, nie dołączymy raty do tego, nie mamy takiej możliwości. Musimy sprzedać ten nakład, no i trudno. Tych błędów czytelnik interesujący się historią w sposób publicystyczny nie dostrzeże, bo to trzeba z fachowca, to nie ma o czym gadać.
To nie zmienia niczego w, w, w tym, że te teksty są bardzo interesujące i ciekawe. Proszę Państwa, zaproponowano mi, żebym zrobił nawigatora w ogóle kolejowego, o znakach kolejowych, o pociągach przed wojną w Polsce w ogóle. I ja się już połapałem pewne kontakty i ja się do tego przymierzam. Natomiast nie możemy samych nawiga- złoży- zrobić samych technicznych nawigatorów. To jest niemożliwe, dlatego że <laughs> to nam położy sprzedaż, bo publiczność nawigatora, szkoły nawigatorów jest trochę inna i ona spokojnie raz, dwa razy na rok nawet przeczyta taki, taki format, natomiast nie częściej. Więc przymierzymy się do tego wiosną i albo wydamy numer specjalny, albo zrobimy numer taki chronologicznie, chronologiczny poświęcony kolejnictwu. To są ciekawe rzeczy. Ja pracowałem kiedyś w kurierze P K P, współpracowałem z takim księdzem, który zajmował się robieniem dioram kolejowych, tych makiet jeżdżących. Pozdrawiam księdza. Mam nadzieję, że wszystko u niego dobrze. <clears throat> Parafia Mostówka. <clears throat> Dawno, dawno temu. Proszę Państwa, cóż jeszcze mogę powiedzieć? No, pociągi pancerne uratowały w sytuację w czasie wojny polsko-bolszewickiej roku dwudziestego wielokrotnie. Polska nie miała tych pociągów pancernych. To, co stało się pociągiem pancernym Śmiały, było kiedyś połączone z innym pociągiem pancernym i zostało z... porzucone przez austriackie wojsko, przez Węgrów konkretnie, na stacji w Prokocimiu pod Krakowem. Polacy to przejęli, podzielili na dwie części i zrobili z tego dwa pociągi pancerne, Śmiały i Piłsudski. Losy pociągu pancernego Śmiały no, są długie i bardzo barwne, bo pociąg brał również udział w kampanii wrześniowej, walczył pod Mokrą, potem został wycofany, potem został wycofany na wschód, tam pełnił rozmaite funkcje, został porzucony we Lwowie, kiedy wkroczyli bolszewicy po siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Został przejęty przez Armię Czerwoną i wcielony do wojsk N K W D. Potem, kiedy w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku Niemcy uderzyli na Związek Radziecki, pociąg ten został porzucony i został przejęty przez armię niemiecką. Służył w armii niemieckiej, a następnie jako no już sprzęt zdezelowany i stary został po prostu skreślony z ewidencji. No, opowieść o pociągu pancernym w walkach z bolszewikami, proszę Państwa, zajmuje większą część tego nawigatora. To jest tyle, o, to co to Państwo widzicie. Reszta to są teksty dotyczące innych aspektów funkcjonowania i budowy pociągów pancernych, a ta, także ten tekst z pociągu, o pociągach pancernych w Republice Południowej Afryki. Proszę Państwa, szalenie ciekawe sprawy, no w zasadzie epopeja, tak? Bo ja myślę, że te pociągi pancerne przydałoby się zrobić jakąś książkę. To, to historycy, którzy zajmują się historią wojny bolszewickiej, historią drugiej wojny światowej, powinni się za to zająć, tym zająć, za to zabrać także od tej strony. Może się ktoś trafi, może jakiś młody entuzjasta podejmie ten trud i po prostu napisze to wszystko jeszcze od nowa, bardziej współczesnym językiem, bardziej z większym zaangażowaniem, może technicznym i z bardziej taką ukierunkowaną intencją do współczesnego czytelnika. Proszę Państwa, ja szczerze Państwa zachęcam do <clears throat> przeczytania tego numeru, bo to jest jeden z ciekawszych numerów, jakie wydaliśmy, a poza tym no, na tle tego, co robiliśmy do tej pory, raczej nowatorski. Tutaj mamy okładkę zrobioną przez Tomka Bereźnickiego, który zamienił dowódcę pociągu pancernego Śmiały i tutaj dał mu moją głowę. Ja nie wiem, czy ja tu jestem podobny, no może. Z bliska lepiej widać. W oryginale na tym zdjęciu ten dowódca wygląda inaczej. <laughs> Ale to śmieszne, uważam, i bardzo jestem Tomkowi wdzięczny, że taki tutaj żart umieścił. Proszę Państwa, Szkoła Nawigatorów numer czterdzieści, kurs naprawdę, numer poświęcony w całości strategii, taktyce, aspektom technicznym i wojnie pociągów pancernych. Bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.